Rok 2026 przynosi zupełnie nowy rozdział w historii maszyn rolniczych marki Ursus, a model 5000 jest tego najbardziej spektakularnym przykładem. To ciągnik zaprojektowany z myślą o rolnikach, którzy oczekują maksymalnej wydajności, niezawodności oraz nowoczesnych technologii wspierających codzienną pracę w gospodarstwie. Już na pierwszy rzut oka Ursus 5000 wyróżnia się masywną, ale jednocześnie aerodynamiczną sylwetką, która łączy klasyczną siłę z nowoczesnym designem. Wzmocniona konstrukcja ramy została opracowana tak, aby sprostać najcięższym zadaniom polowym, od głębokiej orki po transport wielotonowych ładunków. Sercem maszyny jest potężna jednostka napędowa nowej generacji, zapewniająca imponującą moc oraz wysoki moment obrotowy dostępny już przy niskich obrotach silnika. Dzięki temu ciągnik pracuje płynnie nawet w najtrudniejszych warunkach glebowych, zachowując przy tym optymalne zużycie paliwa. Inżynierowie Ursusa zastosowali zaawansowany system wtrysku oraz inteligentne zarządzanie pracą silnika, co przekłada się na większą efektywność i niższe koszty eksploatacji. Skrzynia biegów została zaprojektowana z myślą o maksymalnym komforcie operatora. Precyzyjne przełożenia umożliwiają idealne dopasowanie prędkości do wykonywanej pracy, niezależnie czy jest to siew, oprysk czy ciężkie prace uprawowe. Automatyczne tryby zmiany biegów znacząco odciążają kierowcę podczas długich dni pracy, a rewers elektrohydrauliczny pozwala na szybkie i płynne manewrowanie. Kabina Ursusa 5000 to prawdziwe centrum dowodzenia nowoczesnego gospodarstwa. Przestronne wnętrze, panoramiczna widoczność oraz ergonomicznie rozmieszczone elementy sterujące sprawiają, że operator ma pełną kontrolę nad maszyną. Fotel pneumatyczny, wielostrefowa klimatyzacja oraz zaawansowany system redukcji hałasu gwarantują komfort nawet podczas wielogodzinnej pracy. Cyfrowy wyświetlacz prezentuje wszystkie kluczowe parametry pracy ciągnika w czasie rzeczywistym, umożliwiając szybkie reagowanie na zmieniające się warunki. Hydraulika w modelu 5000 została zaprojektowana do współpracy z najbardziej wymagającymi narzędziami rolniczymi. Wysoki udźwig tylnego podnośnika oraz wielosekcyjne rozdzielacze pozwalają obsługiwać zaawansowane maszyny uprawowe, agregaty oraz ładowacze czołowe. System szybkiego podłączania osprzętu skraca czas przygotowania do pracy, zwiększając wydajność całego gospodarstwa. Ursus zadbał również o nowoczesne technologie rolnictwa precyzyjnego. Model 5000 może być wyposażony w system prowadzenia satelitarnego, automatyczne ścieżki przejazdu oraz monitoring zużycia paliwa i wydajności pracy.
Dzięki temu rolnik zyskuje pełną kontrolę nad kosztami i może optymalizować swoje działania z niespotykaną dotąd dokładnością. Bezpieczeństwo pracy stanowi jeden z filarów konstrukcji tego ciągnika. Wzmocniona kabina ochronna, zaawansowane systemy hamulcowe oraz inteligentne oświetlenie LED zapewniają pełną widoczność i ochronę zarówno w dzień, jak i w nocy. Stabilność maszyny podczas transportu i pracy na pochyłym terenie została dodatkowo zwiększona poprzez ulepszony układ zawieszenia osi. Ursus 5000 w wersji 2026 to nie tylko maszyna, ale kompleksowe narzędzie pracy stworzone z myślą o przyszłości rolnictwa. Łączy w sobie tradycję legendarnej marki z najnowszymi osiągnięciami technologii, oferując rolnikom sprzęt, na którym mogą polegać przez długie lata. To ciągnik, który podnosi standardy wydajności, komfortu i niezawodności, stając się prawdziwym filarem nowoczesnego gospodarstwa.